Do zdarzenia doszło po godzinie szóstej trzydzieści na prostym odcinku drogi. Na razie z nieustalonej przyczyny młoda kobieta kierująca w wieku dwudziestu jeden lat, kierująca samochodem Fiat Seicento, zjechała na prawe pobocze drogi, następnie uderzyła w przydrożne drzewo. Ustaliliśmy, że ta kobieta wracała z nocnej zmiany, z pracy. Obrażenia poszkodowanej były poważne, przy wydobyciu była nieprzytomna, dlatego też na miejsce zostało wezwane lotnicze pogotowie ratunkowe, które przetransportowało ją pilnie do Poznania.